Witam, tu Aristejo. W dzisiejszym odcinku sklepiemy nieumarłych. Ha. Walczcie. Skrzyneczka. O, straciłem jednego. To nie jest fajne. To jest nawet złe. Klątwa. Zmniejszone morale. Teraz się dobrze zastanówmy. Łucznicy to jest problem i oni mogą wskrzeszać. Dlatego na początek odpowiednio potraktujemy ich. I teraz jeszcze tak sobie myślę, żeby śnieżycą objąć. No to już straty powinny być odpowiednio duże. O właśnie, nie będzie wskrzeszenia. Łuczników już nie jest zbyt wielu. Hmm, czyli teraz problemem są pająki. Stąd niestety nie dolecą toporki. Hmm. No ale i tak trzeba będzie tu podejść. Może gdyby dodatkowy ruch dać im, to wtedy tu by podeszli. Czyli tak, runek nie wybieramy. Aha, zaraz, zaraz, zaraz. Możemy coś takiego tutaj zademonstrować. O, bardzo ładnie. To nawet możecie biec tu i dostaniecie kolejny, kolejny ruch. Już za chwilę. No, możecie podejść. I teraz... Teraz to tu już bym chciał tak, żeby łucznicy naprawdę to odczuli. To jest lepszy pomysł. W ten sposób. Jednak oni są dla mnie dużo, dużo bardziej groźni. Dla moich na przykład inkwizytorów. Hmm. W sumie kroczek do przodu i może uda się ich całkowicie wyeliminować. Chyba żebym się skusił. Hmm. A może jednak dodatkowy ruch przekazać jarlom, aby tu się dostali.
Hmm, no nie wiem co wybrać, ale usuńmy zło, które strzela z daleka. Tutaj obrona. Dodatkowy ruch. Aha, dobra. Ci dadzą tu, ci dadzą tu i będzie wszystko ok. Mhm. No i tutaj biegniecie. Pułapka w sumie by się tu przydała. Nie, dlaczego? Muszą tu mi zajrzeć. Hmm. O. Tylko teraz jak tutaj się dostać? Tak na szybko. Hmm. Kogo wysłać? Właściwie najlepiej byłoby ich. Albo raczej i tak trzeba by ich tutaj wysłać do, do walki. Chociaż, a może strzelamy? Hmm. Nie, no to strzelajmy. Ale w sumie kusi mnie to i będę starał się tutaj dostać. Tak. Tutaj zrobimy linię. A niech będzie. Mhm. Osłabiajmy. Tutaj, no wiadomo, chciałem rzucać i to się też stanie. Teraz pytanie, chociaż tu w sumie chyba to się bardziej opłaca. Podoba mi się to, że szału już jest sporo, tylko, tylko żebym miał możliwość jej zastosowania tego. Teraz pytanie, tu dobijać, czy jednak zadać jakieś rozsądne straty? Może dobijemy. Okej. I to już jest nowa tura, a to oznacza, że, że możemy całkiem nieźle tu im przyłożyć. Raz i dwa. Tylko czy ja zdążę do skrzynki dobiec? Hmm. To może być problem. Szał. Zawsze to coś osłabi. Mhm. Ale chyba będę musiał jednak... Znaczy... Wy możecie tu akurat walczyć, bo naprawdę jesteście silną jednostką. Oj, tu się niezbyt to udało.
Próbujmy dalej. O, to już było całkiem nieźle. E, tu się wycofujemy i strzelamy. Fajnie by było, żeby oni zginęli, aby jarlowie mogli tędy przejść. Jest to realne. Próbujmy. Jest. Świetnie. Teraz tak, jak to najlepiej zrobić? Na pewno tu. Teraz runka. W sumie runka szczęścia niewiele by dała, bo tylko później tu by się przesunęli. Lepiej obrona. Mhm. Tylko boję się, że oni mogą... <laughs> Dlaczego? Za jakie grzechy? <laughs> No jak oni mogli mi coś takiego zrobić? Hmm, czy ktoś w ogóle z moich zginął? Ale w razie czego możemy się upewnić. A w ogóle... Aha, bo oni mają tu wciąż tą klątwę. Ale na wszelki wypadek upewnimy się. O właśnie, tajemne leczenie. No tak właśnie podejrzewałem, że ktoś tu zginął. I jednak miałem rację. Hmm. Cóż, w sumie... W sumie to nie jest jakaś wielka siła. Może... Może jednak kamienna skóra, co? Przyda się taki aczik, aby go rozwinąć porządnie i korzystać. Na następnym poziomie to już będzie pięć procent na wszystkie obrażenia, czyli nie takie byle co. Mhm. Stąd ani stąd nie dolecą pociski. Czekajcie, chyba że... O, można jeszcze bardziej osłabić. No i liczy się to, że zużywam szał, a to też jest potrzebne. Mm, może się uda. Krytyk. O, właśnie. Nieźle, jeszcze troszeczkę i będziemy mogli rozwinąć armię. Teraz trzeba to wszystko przeszukać. Hmm, ktoś tu już przeszukiwał. A właśnie, jeszcze tu jest kawałek do płotu. Hmm. Nie no, z nimi to raczej chyba nie będę chciał walczyć. Na razie. Kasa. Przyznam, że kasa to mnie najmniej w tej chwili cieszy, ponieważ nie mamy w ogóle z nią żadnych problemów.
Natomiast runki to by było coś, bo to by oznaczało szybszy rozwój. Hmm. Czy ja chcę tutaj zaatakować? W sumie chciałbym, ale zakosić sztandar. Może się uda. Nie no, dlaczego? O. Bierzemy. Nic tu nie było. Czyli na razie nie walczymy z nimi. To chyba przeszukiwałem, co? A jak nie, to się później przeszuka. Hmm. I tu jest mój statek. No to raczej jest zamek, a nie gospoda, więc tutaj przepaski nie trafimy. Czy ja... O! Nie odwiedziłem tego? Wow. Doświadczenie. Hmm. To może tak. Na statek i udamy się na Easterling. Mam tutaj coś do zakończenia. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym będziemy dokończać na Easterlingu to, co jeszcze nam tu zostało do dokończenia.